Witam serdecznie. Chciałem zaprezentować licznik dwukanałowy, licznik impulsów do pomiaru materiału, elementów, no różnego typu rzeczy, tak? <clears throat> Nie ma tu żadny, żadnego przepełnienia. Jest tylko i wyłącznie przepełnienie przy osiągnięciu wartości stu tysięcy, ponieważ licznik liczy do dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Są to dwa liczniki niezależnie działające od siebie, zliczające w górę. <clears throat> E, liczniki możemy kasować. Tu są trzy przyciski. Możemy kasować niezależnie licznik pierwszy, licznik drugi lub dwa liczniki jednocześnie. E, impulsy zliczające są jak to, jako A i B oraz tu mamy plus pięć woltów i minus do zasilania e, na przykład jakiegoś czujnika, czujnika Halla czy jakichś elementów. E, jeżeli e, nasze czujniki lub coś, co, z czego pobieramy impulsy, e, mają być zasilane napięciem wyższym aniżeli pięć woltów, oczywiście stąd nie pobieramy, tylko z innego miejsca, czy na przykład z punktu zasilania plus dwanaście. Natomiast wejście jest to połączenie masy, więc używamy wyjścia N P N otwarty kolektor. E, układ jest zasilany napięciem plus minus dwanaście woltów minus minimum dziewięć woltów napięcia stałego. I tu mamy drugie wejście. E, tu możemy podać plus minus dwanaście woltów i będą skasowane jednocześnie dwa liczniki, ale podając w tym miejscu na stałe plus minus dwanaście woltów, liczniki będą, będą stały, tak? Będą w trybie, nazwijmy to stop. Może zaprezentuję <clears throat> skasowanie jednego licznika. O, tu mamy jeden licznik, tu jest drugi licznik. O, pozostała czwóreczka, tu jest wartość M... Właśnie, to zaraz sprawdzę, ile cyfr jest zerowanych, czyli czyszczonych. I wciskając środkowy, e, są kasowane e, dwa liczniki jednocześnie. Podając impuls zewnętrzny. O, i tu mamy, liczniki są wartości zero. Gdy zabieramy napięcie, liczniki jednocześnie zliczane. Impulsy pobieram z dwóch generatorów, e, niezależnie od siebie. Ok, żadnych dodatkowych tutaj bajerów nie ma. Możemy niezależnie zliczać, nie wiem, na przykład jakieś opakowania drobne.
tak, które idą, są zbierane do opakowania zbiorczego, tak, i tu możemy wykorzystać te dwa liczniki. E, jako impulsy w tym układzie nie mogą być to żadne elementy mechaniczne, czyli nie może być to krańcówka, nie może być to kontaktron, muszą być to elementy elektroniczne. Możemy użyć na przykład kontaktronu lub przekaźnika, ale te impulsy muszą być bardzo wolne, czyli powiedzmy jeden, dwa, trzy. Wtedy równolegle do kontaktronu dajemy kondensator minimum sto nanofaradów. Jeżeli tego nie zrobimy, to styki kontaktronu czy przekaźnika drgają i tyle ile razy zadrga, tyle tu nabije nam na licznik, dlatego że tu są, to są liczniki nieprogramowe, ale sprzętowe, więc każde drganie nabije mnóstwo impulsów w górę. Oczywiście układ e, do nabycia, wystarczy do mnie napisać e, maila lub dzwoniąc, e, dane w opisie pod filmem. Układ również dostępny na portalu Allegro. Pozdrawiam, Grzesiek.